Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie koziorożce w horoskopie na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zapraszam do wysłuchania. Koziorożcy, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Rady, wskazówki dla koziorożców. Koziorożce. Koziorożce. Pięknie, karta gwiazdy finalnie, gwiazdka z nieba, dostaniecie gwiazdkę z nieba. Spełnione marzenia, zrealizowane plany, super otoczenie, świetne wiadomości, no przed Wami naprawdę fantastyczny rok. Zaczynacie dwa tysiące dwudziesty czwarty trójką kielichów, to jest karta radości, świętowania, powodów do świętowania, sukcesu, zwycięstwa, także super. Co Wam może poprzeszkadzać? Ósemka kielichów, ósemka denarów. Możecie po prostu mieć takie, możecie nie odchodzić od jakichś negatywów, które Wam po prostu no, nie służą. Możecie nie chcieć, nie dać rady, tak, nie mieć siły odejść, być może od jakiejś dawno obranej ścieżki, która już nie jest z Wami spójna, być może od jakichś uzależnień, nałogów, od jakichś toksycznych ludzi, toksycznych związków, od jakichś blokad energetycznych, tak, od tego, co po prostu Wam nie służy. Możecie nie mieć siły, żeby odejść. I ósemka denarów mówi o tym, że jakaś myśl może wiercić Wam dziurę w głowie, ale Wy nie możecie, no nie, możecie nie wiedzieć, jak sobie z tym wszystkim radzić. Także ja od razu polecam najbardziej terapię. Ona jest bardzo, bardzo pomocna, ale pomocniczo również techniki relaksacyjne, medytację, jogę, mindfulness, żeby uspokoić wasze, wasze myśli, wasze nerwy i te natrętne myśli, żeby Wam dały spokój. Karta Rada Cesarzowa, no będziecie widziane jako partnerka docelowa. Oczywiście można sobie odwrócić, może to być mężczyzna, w każdym razie jesteście widziane, będziecie widziane przez kogoś jako partnerka, partner docelowa, docelowy, jako kobieta serca, jako matka dzieci, żona, jako wybranka. Także super, ale również karty pokazują, żebyście do wewnętrznej siły się odniosły, do wewnętrznej siły, do wewnętrznej kobiecości czy męskości, do kreatywności, do cierpliwości. To Wam pomoże. To, co nieuniknione i wynik dwójka buław i karta gwiazdy, no nieuniknione, jakieś kontemplacje, chwilowe może takie zanieruchomienie, tak, przestój, ale to dobrze. Zastanowicie się, czego potrzebujecie, co jest dla Was istotne, na co się nie godzicie. No i finalnie karta gwiazdy, no gwiazdka z nieba, będzie piękny rok przed Wami. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie, trzymam kciuki za Was bardzo mocno, życzę super dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Do zobaczenia, do usłyszenia.